Mogę panu powiedzieć, co ja mam też u siebie w domu, to pana interesuje w chwili.
W domu, ale myślę, że obecnej.
Policjanci stołecznej drogówki na jednym z warszawskich mostów ustrzelili kierowcę motocykla.
Dużo pan wyhamował.
Ale ze mnie jest nieporządny kierowca. Przepraszam, postawię, dobrze? Mogę wejść?
Bardzo proszę.
Jasne. Jakieś punkty już obecnie mamy?
No co, mam angielskie prawo jazdy. To jest kłopot.
Dobra, kłopotu dla nas nie ma.
Prawka mi nie zabierzecie, nie przekroczyłem.
Zobaczymy.
Terenie zabudowanym.
<laughs>
Gdy mężczyzna zobaczył policjantów, zaczął hamować. Teraz obawia się, że jechał o ponad pięćdziesiąt kilometrów więcej niż pozwalają przepisy. Urządzenie zarejestrowało jednak jedynie przekroczenie dozwolonej prędkości o dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę.
O, ale nie mam dokumentu pojazdu.
Pojazd jest na pana zarejestrowany?
Nie jest. Na mnie jest ubezpieczony.
A na kogoś zarejestrowany?
Poprzedniego właściciela.
No rozumiem, to nie zdążył pan przerejestrować.
Proszę.
Mhm.
Dobra, dowód zakupu ma pan?
Nie mam, nie mam miejsca, nie mam żadnych dowodów tylko pojazdu.
Czyli polis pan O C również nie
Posiada?
Też nie mam. On ma na pewno, bo płacona była. Tylko że nie ma przy sobie.
Ja wiem, a to nic pan nie, nie znaczy.
No, mogę panu powiedzieć, co ja mam też u siebie w domu, że mało to pana interesuje w chwili.
Ale myślę, że obecnej.
No więc właśnie, dobra, panie kierowco. Zrobimy tak, pana zaproszę na chodnik, proszę sobie tutaj zaczekać.
Za brak dowodu ubezpieczenia mandat to pięćdziesiąt złotych. Do tego drugie pięćdziesiąt złotych za brak dowodu rejestracyjnego. Trzeci mandat to sto złotych. Do konta kierowcy będą też dopisane punkty karne.
Dla pana odcinki mandatu.
Naprawdę sobie myślę, że bardzo pochwala waszą pracę i uważam, że robicie wspaniałą robotę. Pochwala pan naszą pracę.
Bezpieczeństwa, bezpieczeństwa na drogach, ja sam przekraczam.
No właśnie.
Wiem, że to przegadanie staram się nie przepisować dzisiaj.
Panie kierowco, cieszą mnie pańskie słowa.
W gruncie rzeczy
Czy pracujemy na rzecz właśnie bezpieczeństwa?
po to, żeby się...
No wiem, to dla, dla mojego dobra.
Tak jest.
Być może tam dalej będzie przyjemności, więc... Ja nie jestem z tego typu, to nie moja wina.
No właśnie, e, wina jest taka, że czasami niestety, ale ponosi ta, ta chęć e, dołożenia gazu, pojechania trochę szybciej, ale wiadomo, życie jest kruche i krótkie, tak więc trzeba je po prostu szanować.
I tak mamy najniższe w Europie te mandaty.
Taka prawda. Mają one się zwiększyć, ale zobaczymy, jak to będzie. Ma wejść, yy, mają wejść yy, wyższe stawki za mandat, ale, ale czy będą, czy też nie, to
Zobaczymy.
Mężczyzna twierdzi, że ostatnio i tak stara się jeździć wolniej, ponieważ niedawno na własne oczy zobaczył, do czego może doprowadzić zbyt szybka jazda.
W ostatnim wypadku tam mój znajomy widział ten wypadek na Białostockiej, na Pradze, co tą dziewczynkę wstrząsnął, nie?
Tak? Kiedy? Na...
A, tak było.
No.
Daje do myślenia, co?
Znam ojca tego chłopaka.
Przykro.
Niestety, nie? I prędkość, co?
Prędkość oczywiście, prędko, prędkość zabija.
To, to jest dopiero niebezpieczeństwo i w tym złamane życie, prawda?
W bardzo wielu przypadkach.
Jak się taką rzecz zrobi, nie?
Jasne, że tak.
Nie, że dostanie się stówę czy tysiąc, czy kierowca zabiorą, to jest najmniejsza kara. To jest wręcz, to jest wręcz pomocne.
Taka prawda.
Zabranie prawa jazdy dla niektórych.
Dla niektórych tak.
Znam kogoś, kto przestał pić z tego powodu, że został mu zabrane prawo.
A, widzi pan.
Autentycznie.
Tak?
No. Pił gość bardzo mocno, jechał po gorzale, zabraliście, policja zabrała prawo jazdy i takim to było dla niego mocnym bodźcem, że poszedł na odwyk.
Czyli nasze działania czasami przynoszą jednak
Pewnie, że przynoszą efekt, to głupek gadał, o, policja zabrała, bo trzeba nie chlać, bo trzeba nie przekraczać.
Tutaj. <laughs> Dokładnie.
To jest wasza robota, jak ktoś tego nie rozumie, to
to już gorzej z nim.
jest głupi. Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Ja także dziękuję.
I tak kończy się to spotkanie. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.